Cześć, witajcie. To jest pierwszy odcinek serii, jaką będę prowadził. No jest to po prostu gameplay z Call of Duty Black Ops z komentarzem, w którym chciałem troszeczkę z wami pogadać, no nie, no to może złe określenie. Chciałem wam przekazać kilka ważnych informacji o przyszłości mojego kanału oraz różnych propozycjach, na których temat będę oczekiwał waszej odpowiedzi. No dobra, no to zacznijmy. Pierwszym takim ważnym moim tematem jest to, że chciałem wam powiedzieć co nieco o serii Let's Play Demon's Souls. Jestem bardzo zadowolony, że ona wam się tak spodobała i naprawdę cieszy mnie to, jeśli pytacie się, kiedy będą następne odcinki, więc no tych pytań jest dosyć sporo i pomyślałem, że w tym filmie odpowiem na nie właśnie, bo pytania się powtarzają. No. Najczęstszym pytaniem jest oczywiście, kiedy będzie kolejny odcinek. No jak już wam mówiłem chyba w każdym odcinku, że ta gra jest cholernie ciężka, no to właśnie dlatego tak rzadko one wychodzą. No, ostatnio Demon's Souls naprawdę mnie nieźle wnerwiła, ale o tym nie będę mówił. No i po prostu teraz jakoś ciężko mi się przekonać do tej gry. Bardzo denerwująca i no wiem, wiedziałem, że coś takiego na pewno się stanie podczas tworzenia tej serii, więc nie martwcie się, ja tą serię wznawiam już. Obiecałem sobie, że ją nagram jeszcze w tym tygodniu. Dzisiaj jest poniedziałek, no może trochę przesadziłem. W tym tygodniu na pewno już będzie odcinek. Tak do piątku powinien się pojawić spokojnie. No i to chyba tyle. No po prostu zrozumcie, gra jest bardzo ciężka i wypuszczanie wielkiej ilości jakby filmów i odcinków z niej no nie jest czymś prostym. A tym bardziej jeśli te odcinki miały być na no, dosyć dobrym poziomie, a nie jakoś tam na odpieprz się nagrywane. No dobra, to był ten pierwszy temat. Chciałem jeszcze z wami pogadać, <laughs> czy mówię pogadać, nie wiem. Chciałem wam jeszcze też powiedzieć taki mój pomysł, na który wpadłem. Napiszcie w komentarzach, czy wam on osobiście się spodobał, czy odradzacie zrobienie czegoś takiego. Chociaż ja myślę, że to będzie dobry pomysł i mam nadzieję, że się przyjmie. Pomysł będzie polegał na tym, abym utworzył playlistę o nazwie, nie wiem, po prostu Black Ops, Black Ops, Call of Duty, czy coś takiego. To możecie też zaproponować, jaka wam nazwa by się podobała najbardziej. No i w tej playliście bym dodawał różne takie filmy z Call of Duty, jak na przykład montage, Też myślę o stworzeniu poradników, w jakich miejscach najlepiej rzucać tomahawki po spawnie, bo też znam na paru mapach takie rzeczy. To będzie pewnie mało takich filmów, no bo mały map, no ale myślę, że dodam coś takiego kiedyś. No i też w tych bym mógł dodawać właśnie takie gameplaye z komentarzem głosowym jak teraz, bo w tym gameplayu tak głównie chciałbym wam pokazać, znaczy powiedzieć mniej więcej, o co mi chodzi i na parę pytań wam odpowiedzieć i kilka tematów poruszyć. No i tam bym właściwie dodawał też takie bugi, glitche, jak widzieliście na tym lunchu. No i to było mniej więcej tyle o tej playliście, o tej serii. Ten film umieszczę jeszcze, tak trochę dziwnie brzmi, w playliście gameplaya po prostu. No i jakby ta playlista powstała, jednak to ten film przeniosę, więc jeśli oglądacie na kanale, no to wiecie już, o co chodzi mniej więcej. No dobra, myślę, że to już tyle. Tutaj, jak widzicie, gram sobie dominację na Grid. Używam serii ofiar Spyplane, Blackbird i Chopper Gunner. Osobiście nie przepadam jakoś za tym strzelcem. Nie, to nie jest strzelec śmigłowca, to jest chyba śmigłowiec szturmowy. No, wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Ale wiecie, ten killstreak, że sterujemy śmigłowcem od 11 killi, nie wiem, jakoś mi nie przypadł tutaj do gustu. Zdecydowanie bardziej wolę tego strzelca właśnie śmigłowca, który jest od 9 zabić dostępny. Który po prostu lata naokoło mapy, chyba dwa okrążenia robi i to już koniec jest mniej więcej. Jest on zdecydowanie bardziej silniejszy. No Blackbearda też używam dlatego, że oj, tu mnie zabił granatem. No Blackbeard jest przydatny nie tylko dla mnie, ale dla całej drużyny. Łatwo naprawdę wybić punktami się do góry, jeśli ktoś w drużynie będzie taki miły i zdobędzie Blackbearda i go zdecyduje się użyć. To jest naprawdę fajna sprawa. No i używam też tutaj, jak widzicie, Famasa z kolimatorem. Wiem, że to jest no, niezbyt dobra broń, troszeczkę nubowska dla wielu graczy, no ale miałem tutaj dosyć niski level, jeśli dobrze pamiętam, chyba około 16, 17, nie jestem pewien, a zdaje mi się, że ja sprawdzałem dopiero statystyki pod koniec gameplaya, więc nie będę wam kłamał na razie, jaki mam level. Sami później sobie zobaczycie. No, używam też oczywiście Tomahawka, którym czasami próbuję zabić przez całą mapę, ale rzadko kiedy się udaje. Tak podczas meczu najlepiej od razu po spawnie, ale to też jakoś widać nie wyszło mi za bardzo. Też mam jako granaty taktyczne ustawione granaty ogłuszające, które są moim zdaniem znacznie lepsze niż flash, ponieważ Wyrzuca się je szybciej i efekt jest, że tak powiem, troszeczkę lepszy, no bo też oślepia i w pewnym sensie spowalnia ruchy przeciwnika, a flash to po prostu tylko oślepia i koleś się może kręcić dookoła własnej osi i zabijać innych tak, jakby mu nic nie było. Lub po prostu ma na tyle wysokiego skilla, że bez patrzenia może przypomnieć sobie, gdzie ja na przykład stałem i wystrzelić do mnie. Tutaj, jeśli dobrze pamiętam, za chwilę zdobędę, no właśnie, Blackbearda. Amunicja się skończyła, więc teraz ciężko będzie nabić tego jednego killa, ale jak widzicie, kolega z drużyny się poświęcił dla mnie i udało mi się tutaj, tak wiem, tam lasem, to udało mi się tutaj teraz zdobyć serię FR9. On tu jeszcze koleś jeden był. Ogólnie starałem się, o, PM63, starałem się tutaj ogólnie, o kurczę, Chopper Gunner. O, jak widzicie, teraz były atuty moje, to jeszcze hakera używam i z zwinnych rąk, bo zapomniałem, tak zacząłem mówić o, tutaj chyba nie mówiłem, a zakręciłem się już, <laughs> wybaczcie mi. Używam wagi lekkiej, starałem się właśnie w tym meczu, już mówię po raz trzeci czy tam czwarty, zdobyć wagę lekką na pro. Brakowało mi tylko chyba znożowania dwóch przeciwników, ale w tym meczu chyba jeszcze się nie dało. No i jak widzimy, niestety porażkę ponieśliśmy, no ale dla mnie to było jak zwycięstwo, ponieważ statystyki były w miarę satysfakcjonujące. Było to 33-5. Jak widzicie tutaj, o, i widać też mój level. No dobra, a teraz będzie taki mały bonusik, który dla Was przygotowałem. Będzie to quad na firing range'u. Jeśli ktoś nie wie, co to jest quad, to zaraz zobaczycie. O, jest to bardzo szybkie po sobie zabicie czterech przeciwników. Obejrzyjmy tą sytuację jeszcze raz sobie w zwolnionym tempie. Jeden padł, drugi, trzeci i tutaj pięknie czwarty. Tutaj jeszcze zbliżenie, że o, czterech zabiłem. Dobra, mam nadzieję, że to Wam się spodobało. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej liście, playliście, którą chcę utworzyć z Call of Duty Black Ops, w której zamieszczać będę właśnie wszystkie filmy z nim związane. Nie wiem, czy tylko z Black Ops, ponieważ z innych Call of Duty też może będę coś dodawał. Więc dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał i zapraszam do komentowania i wyrażania swoich opinii. Cześć, pozdrawiam i do usłyszenia. Ach, wyleciał mi z głowy i zapomniałem o tym jeszcze powiedzieć. Głównym powodem, dlaczego chciałem stworzyć tą listę, jest to, że no chcę taki troszeczkę bardziej porządek zrobić na moim koncie, na moim kanale, ponieważ dużo filmów jest Black Ops, teraz będę też coraz częściej dodawał komentarze do gameplay. No i jak już mówiłem, te wszystkie rzeczy związane z Call of Duty będę dodawał do tej playlisty, więc jest to takim głównym powodem, dlaczego chcę ją utworzyć. Tak, abyście się nie pytali, dlaczego to postanowiłem zrobić. No. Wiem, że się powtarzam, ale to wszystko jest nagrywane bez żadnego przygotowania i tak dalej, i tak dalej, więc no, myślę, że zrozumiecie. Dobra, to ja się z wami żegnam jeszcze raz. Cześć, pozdrawiam.